Często pytacie, co wybrać w danym budżecie. Dziś odpowiadam na komentarz. Co do 1000 zł do zdjęć motoryzacji. Brzmi nierealnie? Zaraz zobaczysz, że da się zrobić sensowny setup nawet za taką kasę. Zaczynamy. Pierwsza propozycja: Nikon D5100 lub D5200. Klasyk z matrycą APS-C, który nadal potrafi zaskoczyć. Idealny dla kogoś, kto chce ostre, dobrze doświetlone zdjęcia i nie boi się manualnych ustawień. Plusy? Po pierwsze, dobra jakość zdjęć jak na ten budżet. Po drugie, świetna ergonomia, Nikon leży w dłoni pewnie. Po trzecie, ogrom rynku używanych obiektywów, szczególnie Nikkorów z bagnetem F-. Autofokus nie jest demonem prędkości, brak 4K wideo i trzeba uważać na zużycie, to stare sprzęty. Jeśli chcesz coś taniego do startu, szukaj obiektywów jak 18-105 mm, 51 8D albo Tamron 70-300. Taki zestaw ogarnie ci event, detale i dynamiczne kadry na drodze. Druga propozycja: Canon 600D lub 650D. To już legenda wśród pierwszych lustrzanek. Idealny, jeśli chcesz prostą obsługę, dużo tanich szkieł i klasyczny klimat Canona. Plusy: ogromny wybór tanich obiektywów EF i EFS, intuicyjne menu i lekka konstrukcja. Minusy: autofokus gubi się przy bardzo szybkim ruchu, brak stabilizacji matrycy i przeciętne ISO w słabym świetle. Do zdjęć aut Canon 51.8, klasyka. Do tego EF 70-300 lub Tamron 70-300. Zrobisz i detale, i kadry z dystansu, i portret właściciela. Trzecia propozycja: Sony A58 albo Nex 5R. Małe, lekkie, szybkie i często niedoceniane. Plusy? Szybkie uruchamianie, niezły autofokus jak na ten segment i możliwość adaptacji obiektywów z innych systemów. Minusy? Starsze modele mają swoje ograniczenia. Adaptery to dodatkowy koszt, a rynek używanych szkieł Sony jest mniejszy niż u konkurencji. Do startu wystarczy kit 18-55, jasna 50 1.7 od Minolty i Tele 55-210. A teraz najważniejsze pytanie. Który zestaw wybrałbym w 2025 roku? Bez zastanowienia Canona 600D z 50 i Tele 70-300. Dlaczego? Bo za najmniejsze pieniądze daje największą elastyczność. Łatwo dostępne obiektywy, świetny bokeh i klasyczne kolory Canona, które zawsze robią robotę na zdjęciach samochodowych. Podsumowując, szukaj lustrzanki z czystą matrycą, dobrym stanem migawki i zainwestuj w jeden jasny obiektyw oraz jeden tele. To da Ci więcej niż jakikolwiek nowy aparat z marketu. A teraz napisz w komentarzu, jaki aparat do 1000 zł Ty byś wybrał, a najbardziej lajkowany komentarz wybiorę do kolejnego odcinka.